Witajcie mobilki, nowa propozycja z działu radiokomunikacji bezprzewodowej. Radiotelefon, krótkofalówka Yanton T trzysta sześćdziesiąt w pełnej wersji wyposażenia z aktywną redukcją zakłóceń, z klasą wodoszczelności I P sześćdziesiąt siedem. Radio ma
Welcome use. one.
Radio jest oczywiście przed wysyłką przygotowywane, zaprogramowane do pracy domyślnie w paśmie P M R, w którym możemy dopasować sobie subtony i pracę do kooperacji z innymi radiotelefonami, czy to duobandery, czy zwykłe krótkofalówki. Z T trzysta sześćdziesiąt nie macie problemów z komunikacją, nie martwicie się o wodę, o jakieś takie zanieczyszczenia. Tutaj jeszcze pokazuję zdjęta klapka, gniazdo akcesoryjne do podłączania czy zestawów słuchawkowych, mikrofonogłośników, dwa przyciski funkcyjne. Wszystko fajnie zaprojektowane, czytelne, dosyć masywne radio, akumulator dwa tysiące miliamperogodzin, więc spokojnie dwie zmiany popracują na takim radiotelefonie.
sixteen.
Indywidualna personalizacja radiotelefonów, czyli można przypisać tutaj numery I D dla każdego pracownika bądź innego użytkownika tego sprzętu.
fifteen. thirteen. twelve.
Dosyć fajnie rozbudowane i proste w obsłudze menu.
Menu transmit power.
Jest regulacja mocy, duża, mała. Za pośrednictwem oprogramowania możemy to troszeczkę też i zmniejszyć bądź zwiększyć moc, która są przypisane pod pozycjami low power, high power.
OK, transmit power.
Komunikaty głosowe, tak jak słyszycie, informacja w górnej części wyświetlacza, jakie mamy zasilanie, poziom naładowania baterii.
Beep. N. Box.
Funkcje oczywiście w większości przypadków pokrywają się z wieloma popularnymi na rynku duobanderami i ten też jak najbardziej zapewnia wszystkie podstawowe i najważniejsze funkcje, jakie spotkacie, czy to w Baofengu, czy ewentualnie Retevisie, Quanshengu, więc jest tutaj całe, całe spektrum funkcji szyfrowania, wzmacniania odbiornika, blokowania, blokowania przycisków, też przydatna opcja podczas pracy. Jak po jakim czasie ma to się nam wszystko blokować, żeby też niechcący nie przełączać. Ustawianie subtonów w torze odbiorczym i nadawczym. Praca tak zwana podwójna, double work oznacza, czyli podwójny odbiornik aktywny. Tak jak mamy to w duobanderach. Można sobie ustawić jakiś tam kanał roboczy i drugi kanał, na którym mamy jakieś przywołania. Szeroka jak na radyjkach skok częstotliwości. Tu mamy sześć dwadzieścia pięć, pięć, dwa i pół, zero dwadzieścia pięć i zero zero pięć kiloherca, więc idzie to ładnie dopasować do ewentualnie jakichś tam podsłuchów w detektywistyce, bądź ewentualnie jakichś innych urządzeń, które stroją się troszeczkę bardziej precyzyjnie. Tu mamy shifta, więc wszystko to, co potrzebujecie do pracy i na przemiennikach, jak i do takiej pracy bezpośredniej mamy, jest ładnie regulowane, bez jakichś tam większych problemów. Z takich bzdetów typu regulacja ton, ton uruchomienia,
OK, power on tone. Scan at delete.
tryb skanowania, Roger Beep.
Roger. Boot screen.
Mamy informację o napięciu, można obrazek,
OK, boot screen. Waiting light. Language. Voice sort.
komunikaty można wyłączyć, jak i ustawić angielskie bądź chińskie,
OK, voice. Vibration function.
wibracje komunikacji.
OK, vibration function. Reset. Transmit power.
No i na tą chwilę
thirteen, twelve, eleven, ten, eight, five, two, one.
Mając radio z ustawionym pierwszym kanałem, weźmiemy tutaj naszego Retevisa R T osiemdziesiąt pięć. Bardzo dobry, dobre radio również tutaj wykorzystywane wśród lokalnych strażaków. Czyli już tak jak może słyszycie albo i nie, przy pierwszej próbie komunikacji jest e, aktywowana wibracja.
Raz, dwa, trzy, cztery. Test radyjka T trzysta sześćdziesiąt.
Bardzo ładne audio. No i przede wszystkim ten stopień redukcji zakłóceń. Raz, dwa, o, za głośno.
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Więc w pełni, w pełni funkcjonalne radyjko, którego w tej uproszczonej formie, bo nie ma tej pełnej klawiatury, która jest w większości przypadków nie, nie jest potrzebna, a tu zasadniczo dwoma prze-, przełącznikami jesteśmy w stanie wszystko ładnie, płynnie poustawiać, więc to też jest jakiś tam plus, bo więc to, co nam tutaj pokazuje reali, realia pracy, często gęsto właśnie potrzebujecie dziś te radio dopasować przy zmia-, czy zmianie budów, czy ewentualnie obiektów, na których pracujecie, dopasowanie się do lokalnych, e, radiosta-, radiostacji, no, których jest naprawdę dużo, bo tak jak tutaj mamy kilka podstawowych modeli, no i tego wiadomo, że jeszcze by można było, jeszcze to bym cały worek mógł wysypać, cyfrowe, analogowe, duobandery, quadbandery, więc jest sprzętu bardzo dużo, ale ten T trzysta sześćdziesiąt ma tutaj też i programowane przyciski, tam w, sof-, w samym sofcie jest dosyć szerokie, szerokie spektrum funkcji, jakie możemy przypisać, e, pod te przyciski. Oczywiście dwie funkcje dla każdego przycisku, te najważniejsze, więc czy jakieś tam szybkie włączanie, wyłączanie szyfrowania, co zapewnia prywatę, czy ewentualnie Więc jest wbudowana dosyć fajna, mocna latarka L E D.
Noise cancelling switch off. Noise cancelling switch on.
No jest aktywowanie bądź dezaktywowanie aktywnego filtra redukcji, czyli całe hałas, tła, koparki, ładowarki, czy ogólnie gdzieś tam jak pracujecie przy taśmie, na sortowniach. Natomiast to wszystko będzie fajnie, ten hałas z tła filtrowany i zapewnia to komunikację z drugą stroną. Zmienna moc też się przydaje gdzieś tam w jakichś takich bardziej zurbanizowanych terenach, jak i oczywiście bardziej a, uciążliwych halach produkcyjnych, przydzielonych gdzieś tam jakimiś grodziami. Więc to wszystko wiadomo, że to są ograniczniki na sygnałach nadawanych, odbieranych. Więc te, tam gdzie zwykła krótkofalówka jakaś taka typu Motorolka, nie wiem, T osiemdziesiąt, T osiemdziesiąt dwa, czy te niższe sześćdziesiątki, czterdziestki nie dają rady, to na pewno tutaj Yanton zaoferuje to, czego nie oferuje zwykły Baofeng, czy ewentualnie inne radio przemysłowe. Bo, więc lubiane, cenione Retevis R T osiemdziesiąt jeden. To są radyjka no, typowo robocze, przemysłówka, tak zwana klasa biznesowa, radio D M R. Tu mamy tryb analogowy, więc i możecie wklepać swoje częstotliwości, jak i oczywiście pracować na zakresie cztery cztery sześć. Tworząc swoją grupę zamkniętą, wtedy wy nikomu nie przeszkadzacie i nikt wam nie przeszkadza. Na temat subtonów jest już filmik nagrany, więc zapraszam do obejrzenia dla niewtajemniczonych, a dla wtajemniczonych no to nie jest to już żadna, żadna trudność. Gniazdo akcesoryjne Kenwoodowe też nam tutaj daje możliwości podłączania wielu różnych akcesorii, czy to właśnie do kasków motocyklowych, otwartych, zamkniętych, czy ewentualnie jakichś zestawów słuchawkowych dla, powiedzmy, osób pracujących w jakimś tam uciążliwym środowisku. Ostatnio tutaj przygotowaliśmy zestaw dla firmy zajmującej się piaskowaniem. No i też tam był wymóg, żeby był głośny, głośny radiotelefon o dosyć fajnej mocy. Niepotrzebny był duży zasięg, ale przede wszystkim ta odporność Pyłoszczelność, wodoszczelność, no i dobre audio, głośne, mocne audio. Bo raz, że głośno jest przy piaskowaniu, a z drugiej strony potrzebne było dobra komunikacja z drugą stroną, więc też można było właśnie dzięki temu, że radia mają akurat w większości przypadków te gniazda akcesoryjne kenwoodowe, można było dopasować zestaw słuchawkowy właśnie do takiego zakładu świadczącego usługi piaskowania. Więc dla każdego, dla każdej branży mamy tutaj radiotelefony w ofercie. Zapraszam na stronę sklepu. W razie pytań piszcie, dzwońcie. Chętnie pomogę, doradzę, co wybrać. A nasza propozycja tutaj najświeższa to właśnie Yanton T trzysta sześćdziesiąt. I tak jak wspominałem, pełna wersja. Wszystko, co producent zaoferował w tym modelu, tutaj jak najbardziej zamówiliśmy, żeby było wyprodukowane pod naszą, pod nasze dyktando. Nie było żadnych oszczędności, więc akumulator optymalnie duży, dwa tysiące, nieodstający, bo czasami są te radyjka, które mają gdzieś tutaj właśnie jakieś takie wybrzuszenie, że tam kolejne jakieś tam pięćset miliamperogodzin więcej, no ale to już się robi wtedy mało, mało wygodne. Więc pełen opis wszystkich funkcji oczywiście jest na stronce, więc zapraszam i oczywiście zachęcam do zakupów. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, hej.